Wszyscy nieuchronnie napotykamy te niezwykle trudne okresy w życiu, które wydają się zaciemniać każdy promyk nadziei. To są momenty, w których sama struktura rzeczywistości wydaje się spiskować przeciwko naszym celom, prowadząc nas do rozpaczy. Są też tęsknoty, które chwytają nasze serca nieubłaganym ogniem, stając się pochłaniającą obsesją. Pomimo naszych szczerych pragnień, znajdujemy się uwięzieni w labiryncie niemożliwości, bez widocznego wyjścia. Ale ostatecznie przez to przechodzisz i okazuje się to lepsze niż się spodziewałeś. Taka sytuacja przekazuje życiowe lekcje, które zabierzesz ze sobą na zawsze, ucząc się przez doświadczenie. W tym filmie wyjaśnię dlaczego i jak to się dzieje, a także jak radzić sobie z takimi sytuacjami w przyszłości. Możesz czuć, jakby cały wszechświat naciskał na twoje ramiona w wielkiej grze istnienia, a ty jesteś jedynym wojownikiem przeciwko nieubłaganemu sztormowi twojej obecnej sytuacji. Ale chcę, żebyś wiedział, że wszechświat nie jest twoim wrogiem, raczej jest twoim najbardziej oddanym nauczycielem. Nie jesteś tylko pionkiem w uniwersalnej grze w szachy, jesteś wybranym bohaterem ukształtowanym przez same gwiazdy. Dzięki swojej nieskończonej mądrości wszechświat tka symfonię trudności, nie po to, by cię pokonać, ale by wykuć cię na odpornego wojownika gotowego na nadchodzące bitwy. Każde wyzwanie jest kluczowym elementem arcydzieła, jakim jest twoje przeznaczenie, tyglem przygotowań, w którym jesteś systematycznie oczyszczany. Jeśli możesz wyobrazić sobie wszechświat jako swojego niekończącego się trenera kształtującego twojego ducha i duszę do nadchodzącej wielkości splecionej w twoim przeznaczeniu, to zrozumiesz głęboką orkiestrację w grze. Zanim przejdę do głównej części filmu, chcę podzielić się jednym z moich doświadczeń sprzed lat, kiedy nie miałem pieniędzy. Zakładałem nową kawiarnię i na początku nie prosperowała. Walczyłem o zyski, a najgorsze było to, że biznes znajdował się w spirali spadkowej. Zamierzałem go zamknąć po zainwestowaniu wszystkich moich zysków i oszczędności. Pomimo wyjątkowego jedzenia i obsługi sukces mnie omijał. Następnie w ciągu tygodnia byłem zdumiony, jak sytuacja obróciła się o 180 stopni. Dokładnie tydzień później moją kawiarnię odwiedził vloger kulinarny, co było dla mnie kompletnym zaskoczeniem. Nie mogłem uwierzyć w moc mojego umysłu. Chociaż byłem bliski utraty nadziei, zamanifestowałem tę samą sytuację. Każdej nocy wyobrażałem sobie vlogera przychodzącego do mojej kawiarni, delektującego się najlepszym daniem, z którego byłem znany moim sernikiem, a reakcja była przytłaczająco pozytywna. To była moja nocna wizualizacja.
Wkrótce wszechświat mi to wszystko dał. Moja kawiarnia, która była bliska zamknięcia, teraz generuje niesamowite zyski. To, co staram się przekazać poprzez tę historię, to to, że manifestacja jest prawdziwa, a kiedy jest robiona poprawnie, możesz zmienić bieg wydarzeń i stworzyć rzeczywistość, której zawsze pragnąłeś. Poprzez manifestację możesz przyciągnąć wszystko, tak wszystko. Może to być sukces finansowy, kochający i wspierający partner, wymarzony dom lub cokolwiek, co możesz sobie wyobrazić. Musisz tylko to nazwać, zapragnąć i zamanifestować w rzeczywistości. Wszystko zaczyna się od subtelnej intencji przelotnej myśli, której odważysz się nadać imię. Kiedy to zrobisz, zrobiłeś już znaczący krok naprzód. W mgnieniu oka kosmicznego kosmos ma sposób na przekształcanie pragnień w rzeczywistość. Przygotuj się na zdumienie szybką alchemią manifestacji, gdzie pragnienia nie tylko się spełniają, ale przekształcają się w namacalną rzeczywistość, zanim się zorientujesz. Pamiętaj, to nasze emocje muszą być kierowane i ukierunkowywane. Według Roberta Zinka, jeśli chcemy manifestować, możemy przywołać niemożliwe, przejmując kontrolę nad naszym stanem emocjonalnym. Robiąc to, możemy osiągnąć wszystko i przekształcić nasze pragnienia w rzeczywistość. Kiedy łączymy nasze obecne ja z wszechświatem, uzyskujemy dostęp do tej uniwersalnej mocy w sferze kwantowej, poprzez energię, którą emitujemy, poprzez wibracje i częstotliwości napędzane naszymi emocjami. Chociaż różni guru dzielą się licznymi technikami manifestowania w życiu, kluczowe jest zrozumienie, że manifestacja nie polega wyłącznie na technice. Podczas gdy techniki mogą pomóc w kształtowaniu naszej podświadomości, prawdziwa manifestacja tkwi w wewnętrznym stanie świadomości. Posiadamy moc zmiany naszego świata, ponieważ jesteśmy współtwórcami naszego życia i wszystkiego, co się wokół nas rozwija. Manifestacja obraca się wokół doświadczania emocji i utrzymywania przekonania, że wszechświat jest uważny na nasze pragnienia, gotowy dostarczyć nam wszystko, czego szukamy. Nasza rzeczywistość jest kształtowana przez nasze przekonania.